Ewelina Kubiak po, <laughs> okay.
Ewelina, sorry, Ewelina Kubiak. <laughs>
po oficjalnym ważeniu na galę Fame M M A pięć. Jak się czujesz dzień przed wielką walką?
E, jestem e, strasznie zmęczona. Przyznam szczerze, jestem bardzo zmęczona. E, jadę coś zjeść e, ze znajomymi, wracam i idę spać.
Rozmawiałem wcześniej na ważeniu z twoim trenerem Marcinem Wrzoskiem i Marcin powiedział, że przychodzisz bardzo mocno zdeterminowana na treningi i że chcesz zostawać dłużej niż on ma czas dla ciebie. <laughs> Po, pomimo tego, że powiedział, że stać cię, <laughs> żeby opłacać go jego trener.
<laughs> E, Tak to prawda, bardzo zaangażowałam się w tą pracę, ponieważ zawsze e, tego, czego się podejmuję, chcę zrobić jak najlepiej. E, Plus tutaj też bardzo spodobał mi się ten sport. Wcześniej czy- chodziłam pół roku na siłownię e, i nie czułam takiego zafascynowania, że tak powiem, e, tym sportem. E, A tutaj od razu, że tak powiem, pojawiła się, można chyba śmiało powiedzieć, nowa pasja.
Bardziej z Marcinem postawiliście na ten trening taki stójkowy, czy poszliście też w parter?
I to, i to.
A jeżeli chodzi o walkę z Moniką Godlewską, w, jakim, w jakiej płaszczyźnie będziesz chciała dominować najbardziej?
Wiesz, ja ci teraz tutaj powiem, a zrobię to i to i to, a wejdę do oktagonu i zrobię zupełnie co innego, bo podobno to są takie emocje, że tego nie kontrolujesz. Także nie będę tutaj mówiła po prostu, co robię. Y, Jutro się okaże, jak to wszystko się potoczy.
Waga poszła tutaj, jeżeli chodzi o takie kobiece podejście do wagi, to poszło na twoją korzyść, tak? Ponieważ wniosłaś na wagę mniej niż przeciwniczka i to dużo mniej. Czy nie sądzisz, że to może mieć decydujący wpływ na siłę uderzeń?
Znaczy wiesz co, y, mimo to, że ona jest dziesięć kilo cięższa, to u niej jest typową masa tłuszczowa. Ja gdzieś tam ćwiczyłam wcześniej i tak dalej, u mnie jest masa mięśniowa, więc to też inaczej się przekłada. Także y, o to, że ona jest cięższa, w ogóle się nie martwię.
Okay, w takim razie życzę smacznego, powodzenia i do zobaczenia jutro na gali. Dzięki. Na razie. Cześć.